W dzisiejszym programie.
Pierwszy krok do adopcji dzieci przez pary homoseksualne i to jest tylko wybieg prawny.
Czyli prezydent Jakubiak podpisałby ustawę legalizującą na przykład marihuanę?
Bo będą kastrować z majestatu prawa wszystkie zwierzęta, które nie są rasowe.
Ale teraz w kole Wolni Republikanie i ja nie wiem, czy Wolni Republikanie to partia?
W porannej rozmowie z Markiem Jakubiakiem Robert Mazurek zapytał go, dlaczego startuje w wyborach prezydenckich, a nie zdecydował się poprzeć jednego kandydata prawicy. Pierwsza tura wyborów prezydenckich jest ważeniem przeciwników jak przed walką bokserską, która doprowadzi do drugiej tury, czyli do bitwy o Polskę. Zasubskrybuj i polub kanał. Bardzo mi to pomoże w jego dalszym rozwoju. Dziękuję.
Bo jest coś drugiego. To jest ta odpowiedzialność taka i wiedza, która każe mi myśleć, że nie czas zwijać namiot i jechać na wakacje.
No dobrze, ale to niech pan wytłumaczy jedno, bo teraz przecież jest sezon na bezpartyjność. Szymon Hołownia jest kandydatem bezpartyjnym. Karol Nawrocki jest kandydatem bezpartyjnym. Myślę, że i partyjności nie będzie podkreślał Rafał Trzaskowski. A pan partię zakłada. No,
<laughs> No bo do tej pory byłem bezpartyjnym. <laughs>
pan myśli odwrotnie niż oni?
Ja myślę tak, że tutaj czeka nas wiele niespodzianek, na przykład taka, że pan Trzaskowski nie dość, że bezpartyjny, to jeszcze narodowiec. Ja myślę, że za chwilę się okaże, że to on jest twórcą Marszu Niepodległości, a Bosak z Winnickim chodzili w marszach.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Okaże się tylko, że zawsze chciał ulicy Lecha Kaczyńskiego w Warszawie. To na pewno.
Tak, tylko tak, kazali mu zdjąć, tak, coś.
Przyjdzie i na to sezon. A pan naprawdę chce startować? Pytam dlatego, że wie pan, jak patrzę sobie na pańskie wyniki z poprzednich wyborów, miał pan tam 1,7 promila głosów. To jest dobry wynik jak na kogoś, kto spożywa pańskie trunki, ale na Boga, 30, ile tam było? 33 tysiące głosów w całym kraju?
Tak. Tak. Muszę przypomnieć tą sytuację. No, wyszedłem na tym jak Zabłocki na mydle, ale prawda jest taka, że wszyscy uwierzyliśmy jak jeden, że Duda może wygrać w pierwszej turze. I to było jedno wielkie hasło, które nakazywało również moim zwolennikom głosować na Andrzeja Dudę.
Czyli,
Człowiekiem, który pływa z nurtem, często przyjmuje bardziej trudne kierunki. I wtedy podjąłem taką decyzję, rozmawiałem z moimi wyborcami, że musimy głosować na Andrzeja Dudę w pierwszej turze mimo wszystko, po to, żeby wygrał.
a teraz?
A teraz walczymy o swoje miejsce.
Czyli nie, ale dlaczego pan nie chce pójść za słowami Mateusza Morawieckiego, który wzywa całą prawicę, by stanęła za Karolem Nawrockim?
Myślę tak, że Karol Nawrocki jest, proszę państwa, kandydatem Prawa i Sprawiedliwości. Co prawda bezpartyjnym i człowiekiem, który nie jest politykiem. Być może to jest dobrze, być może źle, nie będę tutaj oceniał, bowiem
Wie pan, umówmy się, co to za niepolityk, który kandyduje na prezydenta. Na prezydenta kandydują politycy. Stajesz się politykiem, jak kandydujesz na prezydenta. No chyba że robisz sobie jakieś żarty.
Okazuje się, że polityka to jest jednak taka instytucja, w której marzenia albo takie teorie science fiction są bardzo istotne i ludzie w to wierzą, więc myślę sobie, że tu się nic takiego nie dzieje, co by mogło Nawrockiemu zagrozić. Ja bardziej się martwię o to, czy Nawrocki wytrzyma, dlatego że polityka to jest gruba skóra.
A co się pan martwi o Nawrockiego? Przecież...
A bo o nim rozmawiamy, no.
Ale to się pan o niego martwi. Jak będziemy rozmawiali o Rafale Trzaskowskim, to będzie się pan pochylał z troską o Rafała Trzaskowskiego?
Tak, no bo troska nad przegranym jednak empatię buduje u zwycięzców.
Nad Rafałem, przepraszam. No dobra. <laughs> Dobrze, ale teraz pytanie było serio. Dlaczego pan nie chce posłuchać Mateusza Morawieckiego? On mówi, wszyscy ludzie prawicy powinni stanąć za Karolem Nawrockim, bo Karol Nawrocki ma szansę pokonać Rafała Trzaskowskiego, ma szansę zostać prezydentem.
Ja rozmawiałem z politykami Prawa i Sprawiedliwości na ten temat również i powiadam tak. Pierwsza tura, proszę państwa, bo to są bardzo charakterystyczne, takie wymarzone dla Kukiz 15 wybory, bo to jest przecież jednomandatowy okręg.
<laughs> Nawet pan mówi Kukiz 15, pan już nie jest Kukiz 15.
Ja wiem, ale wspominamy, prawda, Kukiz 15, że tą wersją jednomandatowego okręgu wyborczego jest właśnie prezydentura i te wybory. I tu głosujemy na osobę. Więc pierwsza tura jest ważeniem przeciwników i te ważenie, jak przed meczem bokserskim, doprowadzi do drugiej tury, czyli do tej bitwy o Polskę. I wtedy mam nadzieję wielką, że wszyscy, którzy są ludźmi prawymi, prawicowymi, zagłosują na przedstawiciela bez względu na to, czy to będzie ktoś z republikanów, konfederatów, czy Prawa i Sprawiedliwości.
A skąd będzie pan miał pieniądze na kampanię? Jak sobie pomyślę o tym, że to było kilkanaście, ale nawet ponad 20 milionów w 5 lat temu, no to wie pan, jakoś nie podejrzewam pana, ponieważ jest pan biznesmenem, człowiekiem, który umie liczyć, że pan wyjmie tyle pieniędzy ze swojej kieszeni i powie, dobra, za drogie byłyby te zabawki.
Ustawa przewiduje finansowanie kampanii i daje możliwość tylko i wyłącznie zbiórek, więc od osób fizycznych posiadających pełnoletność i zameldowanie w Polsce.
Czyli będzie pan ze zbiórki korzystał.
Tak, tylko i wyłącznie.
Czyli myśli pan, że znajdzie pan aż tylu chętnych? No.
Nie myślę, więc to pewnie będzie kampania, którą przygotowujemy w internecie. Ja do kampanii przygotowuję się już ładnych parę lat i więc myślę, że owoce tego będziemy zbierali teraz.
Mhm. No to na razie to zostawmy to na razie, ale to prezydent Jakubiak podpisałby na przykład ustawę o wolnej Wigilii?
Muszę powiedzieć, że tu mam problem, dlatego że ja nie lubię grzebać w miejscach i momentach, które są już ukształtowane. Mi się tak bardzo podobało właśnie podejście pracodawców, podejście ludzi do Wigilii, te wigilie pracownicze w tym dniu. To było wszystko ułożone.
No ale to może...
Po co to psuć?
Mhm.
No po co to psuć? No.
Dlatego mówią ci, którzy chcą wprowadzić wolną Wigilię, by ludzie mieli szansę przygotować te święta w domu. To są najbardziej rodzinne święta w Polsce, a Wigilia właściwie, choć to przecież nie dzień świąt, tylko dzień poprzedzający, stała się symbolem takiej rodzinności, familijności.
To prawda.
No więc może rzeczywiście ludzie powinni mieć wtedy czas, by to przygotować.
Ponieważ 80% ludzi w Polsce chce tego dnia wolnego, to mi nic poza tym, że wtedy, kiedy on jest faktycznie dniem wolnym, to gdyby przypadał na niedzielę, to trzeba będzie oddawać kolejne dni i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. A czy prezydent Jakubiak podpisałby ustawę legalizującą na przykład marihuanę? Nie medyczną, normalną marihuanę, żeby sobie zapalić.
Miałbym z tym kłopot, ale wróciłem z Nowego Jorku i nie widziałem jakiegoś problemu w tym, mimo że wszędzie ta marihuana pachniała.
Mhm. Czyli podpisałby pan ostatecznie, czy nie? Bo co to znaczy miałbym kłopot?
No, miałbym kłopot, dlatego że tutaj mam problem z tym po prostu zwyczajnie, bo pytanie jest wprost do osoby.
Pytanie jest wprost. Nie pytam, czy pan pali, czy pan ma ochotę sobie zapalić. Pytam, czy pan podpisałby ustawę.
A to zależy, jak ona by przeszła przez Sejm. Ja to rozumiem, co pan mówi, ale mam plan inny trochę na to wszystko. Ja popierałem marihuanę medyczną. Czy uwolnić marihuanę? Myślę, że to jednak jest środek, który uzależnia i może być kłopotem.
<clears throat> Marek Jakubiak się waha.
W dalszej części rozmowy z Markiem Jakubiakiem redaktor Mazurek pyta o tak zwaną ustawę łańcuchową, czyli dotyczącą trzymania i kastracji zwierząt domowych. Pada też pytanie o legalizację związków partnerskich i do którego kandydata jest mu najbliżej, gdyby sam nie startował w wyborach.
Panu się nie podoba ustawa łańcuchowa tak zwana, czyli ustawa, która zakłada, no to jest obywatelski projekt, zebrane podpisy, żeby nie trzymać psów na łańcuchach. No panie Marku, ja pana trochę znam. Nie wygląda mi pan na okrutnika, który chciałby katować psy.
Ba, ja więcej panu powiem. Ja się z psami wychowałem, można powiedzieć.
No i chce pan teraz, żeby one były na łańcuchach?
Nie, chodzi o to, że absolutną patologią jest trzymanie zwierzaka na lince, na obroży, która wrzyna mu się w ciało, traktowanie zwierzęcia jako przedmiotu po prostu. Często rolnicy mnie prosili, po moim wystąpieniu w parlamencie, rolnicy mnie prosili, żeby nie stawiać znaku równości pomiędzy nimi a barbarzyńcami, którzy mieszkają na wsi.
Mhm.
Więc czym innym jest rolnik, który zwierzę szanuje i traktuje podmiotowo, a czym innym jest bandzior, który zwierzaka traktuje jak, nie wiem.
Ale jak pan chciałby wie pan, prawo nie jest od tego, żeby badać stopień empatii obywateli. Prawo jest od tego, by było równe dla każdego. Mówimy o założeniu, a nie o tym, jak to wygląda w praktyce.
Mhm.
No i by na przykład mogło w tym wypadku chronić zwierzęta, no bo przecież zgodzimy się wszyscy, że jakimś absolutnym barbarzyństwem jest torturowanie niewinnych.
Dokładnie tak. Nie, tu litości by nie było z mojej strony.
To dlaczego pan walczy z tą ustawą?
Natomiast nie walczę z tą ustawą. Nie.
Tylko pan się jej sprzeciwia.
Nie. Po prostu do tej ustawy podopisywano niepotrzebne paragrafy.
Co na przykład? Co się panu...
Zupełnie niepotrzebne. Na przykład w tej ustawie jest napisane, że kundelków nie będzie.
Jak to nie będzie kundelków?
To no niech pan sobie wyobrazi. Najsłynniejsza rasa w Polsce psów, najukochańszych na świecie. Nie będzie, bo będą kastrować z majestatu prawa wszystkie zwierzęta, które nie są rasowe.
Wszystkie zwierzęta, które nie są rasowe, będą kastrowane?
No przecież to jest jakiś to jest wariactwo po prostu, no. I ja się temu przeciwstawiam, że ja mam u siebie takiego tam bąbla małego kawalierka, nie?
Mhm.
I teraz oni mi nakazują pozbawić go atrybutów, że tak powiem, władzy. <laughs> No jakżeż to tak, no?
Mhm.
No przecież dzisiaj jest to działa, że są bezpańskie psy na przykład, które się odławia i się kastruje z automatu.
Mhm.
Dlaczego wszystkie, pytam się? Dlaczego kundelków ma nie być, no? Myślę sobie tak, że ona za daleko idzie. Ona reguluje wszystko. Na przykład chce branżę fajerwerków wyłączyć z życia gospodarczego. Ma nie być. No to porównanie jest takie, jak burza idzie i grzmoty walą, no to burza ma nie mieć grzmotów. No. Ja myślę, że gdzieś jest jakiś poziom abstrakcji w tej ustawie. No i ją trzeba na ziemię sprowadzić. Będziemy w komisjach pracować, bo jakby ja jestem przeciwnikiem budowania ustaw na bazie patologii.
Mhm.
Z patologią walczyć trzeba, od tego są ekologiczne patrole, zwierzęce patrole.
No policja jest od tego przede wszystkim.
Już dziś policja, 3 lata, no ale państwo wybaczą. Za na przykład zatrzymanie psa w domu zbyt długo, 8 lat. No panie redaktorze, może przesadzamy?
Mhm. No, to brzmi rzeczywiście dość surrealistycznie, ponieważ nie znam dokładnie przepisu tej ustawy, to nie mogę z panem polemizować, bo nie wiem, może pan mnie tutaj wkręca, może pan czegoś nie doczytał.
No nie, no po prostu, no. Nie może pies za długo być sam, ale nie jest napisane ile. Więc każdy może interpretować dowolnie. No to tak nie może tak po prostu ustawa. Mówię tak, dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane i to trzeba wiedzieć, że nawet wtedy, kiedy tak bardzo empatycznie podchodzimy, bo my jako naród kochamy zwierzęta.
Dobra, to pan jest empatyczny, a czy tej empatii starczyłoby panu na przykład, żeby, nie wiem, wesprzeć projekt ustawy o związkach partnerskich? W końcu co pana obchodzi Czy dorośli ludzie tej samej płci albo innej chcą być małżeństwem, związkiem partnerskim, czy Bóg wie czym.
Ale przecież mogą być.
No, związkiem partnerskim na razie w Polsce być nie mogą.
Ale w majestacie prawa nie mogą być.
No to to jest pytanie o majestat prawa. Pan jest posłem, pan jest kimś, kto prawo kształtuje.
Ja nie popieram związków partnerskich, legalizacji związków partnerskich, bo ja uważam, że to jest pierwszy krok do adopcji dzieci przez pary homoseksualne i to jest tylko wybieg prawny.
Czyli pan wierzy w to, co mówił zresztą w wywiadzie ze mną jeden z działaczy, Paweł Rabiej, który mówił najpierw związki partnerskie, później małżeństwa homoseksualne, a na końcu adopcja dzieci?
Step by step. Krok po kroku idą do siebie, do realizacji własnych celów, wykorzystując empatię i takie właśnie, co pan chce? No chce. Jeżeli ktoś chce z kimś żyć, niech sobie żyje. No i to jest to, o czym my mówimy. Że wolność polega na tym, że albo chce mieć małżeństwo, albo nie chce mieć małżeństwa i żyć w związku partnerskim.
Mhm.
No to proszę państwa, dlaczego to zmieniać? Co zmieni? Instytucja małżeństwa służy ochronie związku małżeńskiego, ponieważ tutaj się prokreuje i, no jakby brzydko nie powiedzieć, kreuje się rodzicielstwo.
Mhm. Dobrze, tylko że nie mówimy teraz o tym, żeby to był związek małżeński, tylko żeby ludziom pomóc, ułatwić im pewne sprawy, nie wiem, w szpitalach, gdziekolwiek.
Nie ma problemu w szpitalach, niech nie opowiadają, bo pełnomocnictwo wydają, jest wszystko w porządku. A taki związek partnerski również jest pełnomocnictwem.
Dobra, czyli pana zdaniem niech sobie zrobią pełnomocnictwa, nie zawierają związków partnerskich, dobrze pana...
I niech sobie mieszkają, żyją, nie, naprawdę nikt nikomu ani do łóżka nie zagląda i tak dalej.
Mhm.
Ale związek partnerski to jest ten krok po kroku, idą do swojego celu, jakim są dzieci. Ponieważ nie mogą mieć dzieci, to chcą mieć czyjeś dzieci. I na to nie ma zgody mojej. Od tylu lat już.
Panie Marku, to niech sobie pan teraz odetnie, niech się pan napije wody, bo pan jakiś tutaj spięty przyszedł i mi odpowie na pytanie.
<laughs> No tak.
Ale w tych wyborach, gdyby pan nie startował, to kto jest panu najbliższy? Nawrocki, Trzaskowski, a może Mentzen?
No trudne pytanie.
No, nie, wcale nie takie znowu trudne. No, ja mniej więcej wiem na przykład, gdybym był politykiem, co bym odpowiedział.
Jakby był pan politykiem, to by pan nic nie odpowiedział, niech pan mi tu nie żaruje, proszę pana. A mnie pan stawia tutaj w kącie i mówi, niech pan powie, jakby pan to jak...
Politycy rzeczywiście... No nie, no zaraz, no bo ja rozumiem, że...
Ja właśnie dlatego startuję, żeby nie mieć takiego dylematu.
Aha. Ale dlaczego na przykład nie chce pan powiedzieć, przyłączę się do silniejszego?
W drugiej turze będzie jasna dla mnie sytuacja.
Karola Nawrockiego popierają nawet byli posłowie Platformy Obywatelskiej. 170 osobistości go poparło. Moim <laughs> zdaniem PiS tutaj poszedł klasyczną drogą Platformy pod tytułem znajdźmy celebrytów, którzy popierają naszego. Platforma to zawsze robiła.
No ja mam wrażenie, że jak z jednej strony słucham pana Trzaskowskiego, który mówi, idziemy walczyć z PiS-em. Tak mnie to zabolało, muszę panu powiedzieć. Ja mówię, co?
Bo pan czuje się pisowcem w głębi duszy?
Nie, dlatego że nie o PiS chodzi, nie o Platformę chodzi, tylko o Polskę. I jak oni się spinają ze sobą, to proszę zobaczyć. Prawo i Sprawiedliwość tym ruchem Nawrockiego schodzą z linii ataku Platformy Obywatelskiej, czyli chcą drugiego Trzaskowskiego wystawić po drugiej stronie. No. I pytam się...
Trochę ma pan rację. Specjalnie wystawiają na przykład Karola Nawrockiego, a nie Przemysława Czarnka, żeby to był taki lajtowy kandydat. Kandydat, którego może poprzeć ktoś, kto nie żyje na co dzień polityką i kto nie ma zdecydowanie prawicowych poglądów.
No.
No ale to co w tym jest złego, na Boga Świętego?
Nie, nie.
W Ameryce dzieje się podobnie. Mam takiego prezydenta, to biorę sobie na przykład kandydata na wiceprezydenta, żebyś ty mógł na mnie zagłosować.
Nie, no umówmy się, że Trump do Kameli trochę nie jest podobny, ale <laughs> nawet trochę.
Nie, ale na przykład Trump, nie, ale Trump taki bierze sobie kandydata na wiceprezydenta innego.
Ale też wojownika. I chcę powiedzieć tak, tam nie ma, to jest zero-jedynkowe, albo...
W przypadku Trumpa trudno, żeby on sobie wziął kogoś, kogo Amerykanie nazywają Republican by name, czyli takiego republikanina czysto deklaratywnego, ale tak naprawdę liberalnego, powiedzielibyśmy prawicowca bezobjawowego.
Ja muszę powiedzieć, panie, że wybory jak nie najważniejsze od lat.
Mhm.
Co prawda mówimy to, co...
O, tego mi zabrakło. Każde wybory, o których ostatnio <laughs> były najważniejsze od lat.
To właśnie nie skończyłem <laughs> zdania. Ale te są wyjątkowe, dlatego że te wybory decydują o tym, czy system się domknie, czy nie. I to mówią...
Mówi pan jak pisowiec. Czemu pana nie ma w komitecie Nawrockiego? Powrócę do pytania.
Dlaczego jak pisowiec? Ja mówię jak Polak teraz, nie pisowiec.
Mhm, jak Polak. Ale mówi pan to samo, co mówi PiS.
I muszę powiedzieć, że w narracji Prawa i Sprawiedliwości słyszę też dźwięki, które my wydajemy po stronie republikańskiej, więc to nie jest tak, że tutaj ktoś wymyśla.
A co to znaczy, że się domkną, że się domknie system?
A to trzeba by Schetynę zapytać. Natomiast ja myślę, że tutaj chodzi o to, żeby właśnie ustawowo w tej chwili wywrócić wszystko, ten stolik wywrócić do góry nogami.
Przypomnę panu, że był czas, kiedy Prawo i Sprawiedliwość miało swojego prezydenta, miało swojego premiera, swoją większość sejmową i kolejne instytucje były obsadzane zwolennikami, nominatami Prawa i Sprawiedliwości. Wtedy pan nie protestował.
Duda był takim pisowskim prezydentem, że chyba przez 8 lat z Jarosławem Kaczyńskim widział się dwa razy, a raz rękę podał. Więc to taki pisowski był prezydent. Natomiast no, prawda jest taka, że nie ma reformy sądownictwa z powodu weta Andrzeja Dudy.
No ale i tak cały czas wszyscy mówi.
Więc mówienie dzisiaj, że on był prezydentem Prawa i Sprawiedliwości.
Myślę, że nie ma reformy sądownictwa z wielu powodów, nie tylko prezydent jest.
Panie redaktorze, wie pan co, bo Powiem panu szczerze, irytują mnie takie porównania, dlatego że to jest tak, jak on podpisuje ustawę Platformy Obywatelskiej, no to on jest prezydentem peowskim. Jak podpisuje ustawę pisowską, to jest pisowskim. I tak też z nami było, że nam ciągle jakieś role przypisywano w tym dualnym państwie takiego dualizmu politycznego. Musi być pan po jednej stronie plemiona albo po drugiej. No nie ma środka.
No ale pan też się określa. Pan też kandydował z Prawa i Sprawiedliwości.
No to
Wybrał pan jedno z tych plemion.
no ordynacja wyborcza. Jako Kukiz 15 z listy Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy.
Tak.